W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci ciekawostki z kultowego filmu Sami Swoi. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj ten kanał. Możesz także zostawić propozycję w komentarzu na kolejny odcinek. Jan Pietrzak zagrał w Kochaj albo rzuć epizodyczną rolę radiowca z polonijnej rozgłośni. Sceny te były kręcone w warszawskim studio, a nie w Chicago, jak myśli wielu ludzi. Film Sami Swoi ma rodowód radiowy. Najpierw było słuchowisko, które zostało przetransportowane na film. Audycję reżyserował Andrzej Łapicki. Wojciech Siemon grał Pawlaka. Zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda drzewo genealogiczne Pawlaków i Karguli? Dominika Jarkocz z Jankowic podczas festiwalu rzeźb w piasku w niemieckim Usedom stworzyła piaskowe rzeźby Kargula i Pawlaka z popularnego filmu Sami Swoi. Władysław Hańcza, grający postać Kargula, był dubbingowany przez Bolesława Płotnickiego. Hańcza nie dopuszczał myśli, by grana przez niego postać mówiła innym głosem. Starał się więc dorównać Kowalskiemu, ale wszyscy na planie widzieli, że mówiąc obrazowo, Kowalski chłopem jest, a Hańcza chłopa udaje. Starał się mówić kresową gwarą, ale nie wychodziło. Więc kiedy po ostatnich zdjęciach musiał iść do szpitala na zabieg, Chęciński skwapliwie skorzystał z jego nieobecności. Zatrudnił Bolesława Płotnickiego, który podłożył głos pod Kargula. Do końca utrzymywał jednak, że zrobił to przede wszystkim z powodu niedyspozycji zdrowotnej Hańczy. Sceny do pogrzebu babci Eleonory były realizowane latem. Na potrzeby filmu wszystkie drzewa na cmentarzu zostały ogołocone z liści, aktorzy przebrani w kożuchy, a styropian i sól udawały śnieg. Podczas kręcenia scen ujeżdżania konia z Unry przez Witiem powstał pewien kłopot. Otóż koń wcale nie stawiał się spinającemu go Jerzemu Janeczkowi. Żeby w scenie było napięcie, musiała być dynamicznie sfilmowana. Drugi operator, Andrzej Ramlau, dreptał więc wokół konia i jeźdźca, mimo że bolały go ręce od ciężkiej kamery. Asekurował go asystent, by nie zaplątał się w kable. Konsultantem do filmu w sprawach kościelnych był ksiądz proboszcz Michał Drymajło z parafii Gajkowo. Najmniejsze kino w Polsce znajduje się w Lubomierzu, w Muzeum Kargula i Pawlaka i składa się tylko z 9 miejsc siedzących. W rzeczywistości to pomniejszona replika kina Raj, które niegdyś funkcjonowało na terenie miasteczka. W tymże kinie odbyła się pierwsza nieoficjalna prapremiera filmu Sami Swoi. Jedną z najcenniejszych pamiątek znajdujących się w muzeum jest pierwsza kopia kultowej komedii podarowana przez reżysera Sylwestra Chęcińskiego. Podczas kręcenia filmu Kochaj albo rzuć zarejestrowano obchody Parady Kolumba. W materiale filmowym znalazło się ujęcie przejeżdżającego ulicami prezydenta Stanów Zjednoczonych Jimmy'ego Cartera.
Moment, w którym polityk macha do swoich wyborców i kłania się im, wmontowano do filmu w ten sposób, jakby odbiorcami jego pozdrowień mieli być właśnie Kargul i Pawlak. Ze względu na szacunek do głowy obcego mocarstwa zalecono jednak usunięcie tej sceny. W Dobrzykowicach, miejscowości, gdzie były kręcone sceny do filmów Sami swoi, Nie ma mocnych i Kochaj albo rzuć, w 50. rocznicę premiery pierwszej części filmu odsłonięto pomnik Pawlaka i Kargula. W 2017 roku laureatem Nagrody za osiągnięcie życia został Sylwester Chęciński, reżyser kultowej serii Sami swoi, Nie ma mocnych i Kochaj albo rzuć. Ilona Kuśmierska w Nie ma mocnych i w Kochaj albo rzuć zagrała matkę Ani Pawlakówny. Była zaledwie o 3 lata starsza od wcielającej się w rolę młodziutkiej Anny Dymnej. Najwięcej dubli miała scena, gdy sołtys przeciska się przez dziurę w płocie dzielącym podwórza Pawlaka i Kargula. Aleksander Fogiel musiał aż 28 razy powtarzać tę scenę. Reżyser twierdził, że za każdym razem chciał wydobyć z niej jakąś konkretną wizję, ale mu się nie udawało. Stąd kolejne próby. To by było na tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli materiał Ci się spodobał, nie zapomnij go ocenić. Do usłyszenia w kolejnym filmie.